Dzień dobry, witam Państwa na kanale Meble Forever. Dzisiaj opowiem o 5 najczęściej spotykanych mitach dotyczących materacy. No to zaczynamy. Pierwszy mit. Najlepszy materac to materac twardy. Jest to oczywiście nieprawda. Mało kto potrzebuje tak naprawdę twardego materaca. Nasz kręgosłup ma naturalny kształt w literę S. To znaczy, że potrzebujemy materaca na tyle elastycznego, na tyle układający nasz kręgosłup w naturalny kształt, że nie musi wcale być twardy. Tak naprawdę niewiele osób, jest niewiele schorzeń, które wymagają tak twardych materacy. Poza tym twardość materaca to bardzo subiektywna rzecz, dlatego że inaczej materac będzie odczuwać osoba, która ma 1,50 m i waży 60 kg, 50-40, niż osoba, która ma 1,80 m i waży na przykład 100 kg. Także materac przede wszystkim powinien ładnie podpierać kręgosłup, powinien układać go w naturalny kształt litery S, być elastyczny, nie tworzyć nacisków, także na pewno nie twardy materac. Poza tym 90% klientów przychodzących do naszego sklepu wchodzi, mówi, że chce materac twardy, natomiast wychodzi z materacem średnio twardym lub bardzo elastycznym. Tak naprawdę niewielu osobom takie te bardzo twarde materace pasują. Drugi mit, często powtarzany w naszym sklepie, to najlepszy pokrowiec to pokrowiec lato zima. Większość osób nie wie, co to znaczy pokrowiec lato zima i wyobraża sobie, że jedna strona to jest grzejnik i grzeje w zimie, a druga strona to jest klimatyzacja i będzie tak przewiewnie i chłodno, że przy 30 stopniach będzie powiew chłodu i mgiełka wodna rozpuści się nagle przed nimi i będą super spać. Nie, to nie chodzi o to. Pokrowce te są zbudowane w ten sposób, że z jednej strony jest warstwa bawełny, która ma być bardziej przewiewna, z drugiej strony jest warstwa, która ma wełnę. Zazwyczaj te pokrowce są to pokrowce nieściągalne i to znaczy, że są mało higieniczne. No mało komu będzie się chciało targać cały materac do pralni chemicznej, żeby wyczyścić coś takiego. Tym bardziej, że w tym momencie producenci posiadają całą gamę pokrowców z suwakami, które da się rozpiąć i wyprać taki pokrowiec, które są naprawdę higieniczne, dodatkowo mają wspaniałe właściwości antybakteryjne, antyroztoczowe, posiadają kapsułki, które uwalniają na przykład oleje z oliwy, oleje arganowe, soję, aloes. Też są pokrowce, które mają włókna węglowe, które powodują to, że Kurz, roztocza nie przywierają do materaca, do jego powierzchni, do pokrowca. Są też pokrowce, które mają wszyte na przykład piany termoelastyczne, które powodują dodatkowy komfort. Dlatego pokrowce lato zima jest już to przestarzała technologia, w tym momencie odchodzi się od tego i tak naprawdę lepiej wybrać pokrowiec przede wszystkim ściągany, higieniczny do prania z innymi właściwościami niż pokrowiec lato zima, który w naszych warunkach tak naprawdę nie będzie się sprawdzał, bo nie jesteśmy w stanie tak naprawdę odczuć różnicy w komforcie, w jakości spania, w temperaturze tego spania tak naprawdę stosując tego typu pokrowiec. Trzeci mit to im więcej stref w materacu, tym lepiej. Według mnie jest to mit z tego względu, że tak, oczywiście 3 strefy, 5 stref, 7 stref lub jedna strefa jest ok. Natomiast pomyślmy, co się stanie, jeżeli zastosujemy tych stref 39, 59, 80, z tym się też spotkałam. Zazwyczaj te strefy, ilość tych stref taka wielka, ogromna, są to jakieś materace spotykane w internecie, niewiadomego pochodzenia, niewiadomego producenta i tymi strefami te materace mają przyciągać Państwa uwagę i mają powodować to, że nam się wydaje, o super, tyle stref, jakoś lepiej to będzie leżeć. Natomiast wyobraźmy sobie sytuację, że materac ma zazwyczaj 2 metry długości i na tych 2 metrach będziemy mieć 39 stref, czyli takich 39 albo 59 kawałków. I teraz, czy osoba mająca 1,90 m, 1,70 m i 1,50 m trafi we wszystkie te strefy? No nie, dlatego to jest głupota. Jeżeli mamy 7 czy 5 stref, czy 3, to te strefy są szerokie, są duże i niezależnie od naszego wzrostu, od naszej wagi, trafiamy i ten kręgosłup jest odpowiednio ułożony. I jest to wtedy bardzo dobre rozwiązanie, jest to wtedy rozwiązanie logiczne, mające sens. Natomiast już jeżeli materac ma tych stref 39, 49, 80, bo do tylu zobaczyłam, więcej nie mam nadzieję, że nigdy nie zobaczę, te strefy nie wiem, w jaki sposób miały wypracować, tym bardziej, że gdybyśmy ten materac rozbroili, są to materace zazwyczaj właśnie tanie i które to jest chwytem marketingowym czystym, okazałoby się, że tam wcale nie ma tych stref, że nawet te kieszonki nie są w jakimś innym kolorze, które otaczają sprężyny, tylko jest to po prostu jedna sprężyna, a jest to czysty tylko chwyt marketingowy. Także trzeba pamiętać, do 7 stref ma to sens. Powyżej, ze względu na to, że różnimy się wzrostem, różnimy się budową, nie ma szans, żebyśmy skorzystali z tych stref, bo nie trafimy po prostu w nie wszystkie i nie ma takiej możliwości, nikt mnie nie przekona, że jest inaczej.
Czwarty mit. Materac pianowy jest beznadziejny, pokruszy się, piana się wygniecie, wykruszy, jest niedobra, nie chcę takiego materaca. Jest to oczywista oczywistość. Z jakiego powodu? Oczywista oczywistość, że to nieprawda. Z jakiego powodu? Z takiego, że przyjrzyjmy się. Dobre, klasowo materace pianowe mają dużo dłuższe gwarancje niż materace sprężynowe. Są to bardzo często gwarancje 10-letnie, 15-letnie, 6-letnie, 12. Producenci są pewni jakości tych pian. Musimy też pamiętać, że te piany są produkowane w nowoczesnych technologiach. To nie są te piany, które były 10, 20, 30, 50 lat temu. To nie jest to, co pamiętamy z jakichś tam foteli, kanap, jakichś takich rozkładanych, dziwnych, właśnie chyba to się nazywało fotele, nie wiem, takich jedynek często to ludzie stosowali, że tam dzieci wygrzebywały i wychodziła taka żółta piana, która się kruszyła. To nie jest taka piana, absolutnie. To są piany wykonywane w naprawdę nowoczesnych technologiach, przy wykorzystaniu nowoczesnych surowców. Wielu producentów zastępuje już pochodne ropy surowcami naturalnymi, na przykład wyciągi z oleju rycynowego, z oleju lawendowego. Są to piany produkowane bez szkodliwych substancji, polecane dla alergików. Są to materiały już inteligentne, mają miliony punktów podparcia, dodatkowo mają perforacje lub mikrootwory, które powodują to, że w tym materacu jest cyrkulacja powietrza, a dodatkową ich zaletą jest duża wytrzymałość, duża odporność, duża elastyczność, a co za tym idzie prawidłowe rozłożenie ciężaru ciała i prawidłowe ułożenie naszego kręgosłupa. Także nie bójmy się materacy pianowych, ale pamiętajmy, to też dobra piana, ona nie kosztuje też 100-200 zł i tutaj musimy o tym pamiętać. Jeżeli ktoś Państwu powie, że dobra piana kosztuje 100 zł, no niestety nie ma takiej możliwości. Tu dochodzimy do następnego punktu. Piąty mit. Piąty mit. Nie warto inwestować w materac. Materac może być jakikolwiek. Najważniejsze jest łóżko w sypialni. Nieprawda. Łóżko to jest tylko dodatek. To jest tylko kwestia wizualna. Natomiast materac będzie odpowiadał za komfort naszego spania. I teraz jeżeli będziemy mieć jakiś budżet przeznaczony na materac i na łóżko i okaże się, że więcej wydaliśmy na łóżko, nie chcemy dodawać za materac, kupmy jakikolwiek, to jest oczywiście błąd, dlatego że lepiej dołożyć do materaca przy wyborze sypialni, bo on odpowiada za komfort naszego spania. To tutaj odpoczywamy my, odpoczywają nasi partnerzy, dzieci również mają swoje materace w swoich pokojach i dzieci też muszą odpoczywać, muszą się wysypiać, zwłaszcza w okresie wzrostowym.
kiedy są narażone na te bóle wzrostowe. I musimy pamiętać, że dobry materac to jest dbałość o nasz sen, o nasze zdrowie, o nasz odpoczynek zarówno psychiczny, jak i fizyczny. I tutaj nie można niestety na tym oszczędzać. Trzeba pamiętać, że dobry materac nie może kosztować 100, 200 zł, 300 zł. Z tego względu, mówię tutaj o rozmiarach materacy podwójnych, czyli 140, 160, 180. Nie może kosztować 200, 300 zł, 100 zł, dlatego że tak, po pierwsze, ktoś ten materac musi zrobić, czyli są koszta pracy ludzi, maszyn, ale on też musi być wykonany z odpowiednich komponentów. Te składniki, z których jest wykonany materac, nie mogą być byle jakie, one nie mogą być gdzieś kupione, upchane byle co, tylko muszą być dobrej jakości piany, dobrej jakości sprężyny, muszą być dobre pokrowce, bawełniane, antyalergiczne, muszą to być rzeczy, które mają certyfikaty, rzeczy, które nie będą nas truły, dlatego że my śpimy na tym materacu, czyli leżymy, wdychamy wszystko z tego materaca. Dzieci, zwłaszcza mniejsze, mogą jeszcze się zesikać i wtedy też może to parować, też może powodować to, że jeżeli będą to jakieś kiepskie rzeczy, będą jakieś zatrucia, będziemy się źle czuć, będzie nas boleć głowa. Komfort spania nie będzie prawidłowy. I to, co najważniejsze, wybieramy materac na 10 lat, na 12, 15 lat i czasami lepiej wydać na ten materac, no nie mówię jakichś kwot szalonych, ale na przykład 1500, 2000, bo jeżeli przedzielimy to przez lat 15 czy 12, to się okaże, że kupując od razu odpowiedni materac spełniający nasze oczekiwania, zaoszczędzimy, bo kupując materac tańszy może się okazać, że raz na pół roku czy raz w roku przez te 12 lat, czy 10, czy 15 będziemy musieli kupować materac, a 500 czy 600 czy 300 zł razy na przykład 12 to jest więcej niż jednorazowo 2000 czy 1500, czy więcej, jeżeli Państwa oczywiście stać. Także zachęcam do przemyślenia tego tematu i pamiętania o tym, że materac to ważna sprawa, materac odpowiada za komfort naszego spania i jest to rzecz, na której nie powinniśmy oszczędzać, bo tak jak nie chcemy jeździć starym samochodem, jak nie chcemy chodzić w niewygodnych butach, w dziurawych ubraniach, tak nie powinniśmy chcieć wstawać niewyspani, a chcieć wstawać wyspani. Dziękuję Państwu, zapraszam do oglądania innych filmików. Jeżeli pomogłam, proszę o zostawienie łapek. Jeżeli są jakieś tematy, których nie poruszyłam, a chcieliby Państwo o nich usłyszeć, zapraszam do dodawania komentarzy. Zapraszam również do przyciskania przycisku subskrybuj oraz dzwoneczka, żeby nowe filmiki się pojawiły. Zapraszam do odwiedzenia naszego sklepu stacjonarnego w Skawinie na ulicy Przemysłowej 8, Skawina koło Krakowa. Zapraszam również na naszą stronę internetową www.mebleforever.pl. Do zobaczenia, dziękuję, do widzenia.